This episode is brought to you by.
Siema. Muszę biegać, bo... Bo tutaj trzeba biegać. Nie można się skampować, bo inaczej ubiją. Fuh. Czasem trzeba też skakać. O, i biegać po ścianach. I jest to całkiem fajne. No, to na razie, nie? Siema. TITANFALL dwa wylądował w bebechach mojej konsoli i zrobił to z wielkim przytupem. Jak tego dokonał? Mianowicie nabył oczywistości, czyli uwaga, ma singla! Nie może być! Który trwa cztery godziny. I choć nad samą długością singla można się zżymać, jest to bolesne o tyle, że singiel jest dosyć wciągający, ma ciekawą postać w postaci B T i ogólnie oferował bardzo duże możliwości narracyjne, bardzo duże możliwości fabularne. Co więcej, dysponował więzią między pilotem a B T i niestety to wszystko tylko w czterech godzinach, czyli trzeba było ciąć na rogach.
I don't give a fuck.
Cierpi na tym szczególnie więź między B T a pilotem, między innymi dlatego, że mamy tak mało czasu, by móc zaobserwować jej rozwój. I nawet w tak krótkim okresie widać, że mogłoby być to coś, co na pewno przyciągałoby uwagę, na pewno stanowiło wartość dla całej gry, bo nawet w tych krótkich momentach zapamiętamy co niektóre one-linery i ogólne wrażenie odnośnie tego aspektu fabuły jest jak najbardziej pozytywne. Szkoda więc, że singiel okazuje się tylko mignięciem do fanów, którzy dobijali się o singla i owszem, na plus należy zaliczyć fakt, że ten singiel w ogóle jest, ale cztery godziny to zwyczajnie śmiech na sali.
That is why you fail.
Graficznie gra prezentuje się bardzo przyzwoicie i choć nie jest pośród najlepiej wyglądających tytułów w ramach P S cztery i P S cztery Pro, to z całą pewnością nie można zarzucić jej tego, że jest brzydka. Sama mechanika gry skłania do zmiany naszych przyzwyczajeń, czyli tego, że w ramach strzelanek lubimy się gdzieś skampować i kosić kolejnych przeciwników. Tutaj taka sytuacja grozi śmiercią. To, co gra proponuje, to bardzo duży ruch, włączając ten po ścianach. Czujemy się trochę jak taki mini Spider-Man, chociaż to być może nadużycie.
To właśnie nasz dynamizm zapewnia nam zwycięstwa na poszczególnych planszach z poszczególnymi przeciwnikami i ogólnie rzecz biorąc należy uznać, że taki ruch okazał się jak najbardziej pozytywny dla singla i w sumie całej gry. W trakcie kampanii spotkamy jedną postać, którą można pamiętać właśnie z pierwszej części Titanfall i ponownie jest to Wink Wink dla fanów. Niestety ta postać nie jest przesadnie dobrze rozbudowana, co oznacza, że jest hmm, eye candy, dodatkiem, bo niestety niczym więcej zdecydowanie być nie może.
Oh my God!
Ogólnie kampanię singlową należy ocenić bardzo pozytywnie. Jest dynamiczna, jest szybka, przedstawia korzenie więzi między naszym B T a pilotem. Jednak długość czterech godzin kampanii singlowej jest zwyczajnie karygodna i nieakceptowalna. To od nas zależy, czy przyszłe gry będą wyglądały właśnie w ten sposób, czyli albo nie będą miały singla w ogóle, albo ten singiel będzie w najgorszym wypadku jeszcze krótszy, czyli zajmował trzy godziny. Dlatego pomimo bardzo pozytywnych przeżyć w ramach właśnie single playera, cztery godziny rozgrywki są nie do przyjęcia i są zwyczajnie karygodne.
Help me! Help me!
Dynamizm kampanii singlowej z całą pewnością przenosi się do multi. Potyczki są dynamiczne, możliwość przywołania tytanów potrafi drastycznie zmienić pole walki. Jest to coś bardzo pozytywnego, bo typowe tytuły multi przyzwyczaiły nas do tego, że charakter rozgrywki lubi w pewnym momencie się ustabilizować i w zasadzie to jest już wtedy wojna na przetrwanie.
Move, bitch, get out the way, get out the way, bitch, get out the way.
Tutaj właśnie możliwość wezwania tytanów stanowi element strategiczny, który potrafi zmienić charakter rozgrywki i jest zwyczajnie świetny.
You make me blush.
Nie wdając się w większe szczegóły, multi jest z całą pewnością wielkim atutem gry i każdy, kto jest już zmęczony kolejnymi odsłonami Kodu i Battlefielda, powinien zasmakować w Titanfall dwa, bo takiego powiewu świeżości nie było już od jakiegoś czasu i warto, by marka utrzymała się chociażby z tego powodu. Niestety E A samo strzeliło sobie w kolano, chcąc, chcąc przetrącić kręgosłup sprzedażowy właśnie Kodowi i w tym samym okresie, w którym wychodził Kod, Battlefield jeden od E A, postanowiono wrzucić również Titanfall dwa.
Mmm, fucked up you did.
Przynajmniej pod względem sprzedażowym właśnie to Titanfall wraca na tarczy. I choć nie wierzę w to, że oznacza to koniec marki, z całą pewnością oznacza to, że Możemy trochę poczekać na kolejną odsłonę.
Bye, have a great time.
TITANFALL dwa to bardzo ciekawy, interesujący i świeży powiew nowości na dosyć zastałym rynku F P S. Posiada kampanię singlową, która jest wciągająca, interesująca, ma ciekawe postaci. Niestety jest karygodnie krótka i cztery godziny rozgrywki dla singla jest zwyczajnie nie do przyjęcia. A wręcz za te cztery godziny ktoś powinien dostać po pysku. Multi zaś jest niezwykle ciekawy, wciągający, dynamiczny, oferujący element strategiczny dla poszczególnych rozgrywek i z całą pewnością wyróżnia się spośród pozostałych tytułów multi, takich jak C O D czy Battlefield jeden. Należy jednak wspomnieć o pewnych hmm, zagwozdkach logicznych. Bo o ile pierwsza odsłona nie dysponowała singlem, pewne rzeczy można było przemilczeć, tutaj zaś nie tylko dodano single player do całej paczki, ale również nasze mechy zdają się posiadać inteligencję i ba, mogą nawet walczyć same na polu walki w porozumieniu z pilotem.
I now pronounce you husband and wife.
No i właśnie tutaj dotykamy dwóch hmm, sprzeczności logicznych. Piloci to zwyczajnie maszyny do zabijania. Elita wojsk i kierując się tym, co prezentuje nam gra, zwyczajnie koszą wszystko, co się rusza. I pytanie tutaj, po co wtedy jakiekolwiek inne rodzaje wojsk, skoro nie są w stanie sobie poradzić z pilotami i piloci to w zasadzie mroczni żniwiarze pola walki. Bo w praktyce oznacza to, że wszelkie inne postaci typu niepiloci to zwyczajne mięso armatnie służące nam, graczom, do szlachtowania. Hmm, trochę dziwne. Druga zagwozdka logiczna to mechy. Jeśli mają sztuczną inteligencję, jeśli potrafią same walczyć na polu walki, jeśli wiemy, że piloci to maszyny do zabijania, to po co mechy wkładają do siebie tak, żebyśmy mogli ich pilotować? To tylko uszczupla ogólne siły na polu walki i zdejmuje mrocznego żniwiarza z tegoż pola. Jest to nielogiczne. Skoro mech posiada sztuczną inteligencję i jest w stanie walczyć na polu walki, to niech walczy, a pilotów niech zostawią w spokoju, bo zwyczajnie nie ma to żadnego sensu, żeby żołnierza z najlepszych sił zbrojnych pola walki zwyczajnie zgarniać i ładować go do mecha, który sam jest w stanie walczyć. Ha, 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 ho, ha, ha, ho. Weird. A ja zapraszam do sprawdzenia pozostałych materiałów na kanale, a także subskrypcji. Dzięki za dziś i widzimy się w następnym odcinku.
Your whole life you've been searching. And the elders, they've been holding you back.
The girl is a curse.
And I promise, Delilah won't just give them back.
No!
So, what are you prepared to do about it, Your Imperial Majesty?